Adoracja jest dla mnie takim wyjątkowym spotkaniem, na którym czuję, że Bóg działa w moim sercu. Jest to najlepsza terapia, jaką można sobie wymarzyć, ponieważ zawsze wychodząc z adoracji czuję, że jestem przez Boga nastawiona na takie właściwe tory. Bóg porządkuje moje emocje, moje myśli. Wiele razy mi się zdarzało, że na przykład byłam w jakimś konflikcie, czy coś mnie zdenerwowało, czy czułam się przez kogoś źle potraktowana, czy zraniona. Bóg na tej adoracji porządkował wszystko. Zdarzało się, że miałam światło, że zupełnie dana sytuacja zupełnie inaczej wygląda z drugiej strony, więc jakby sposób, jakby Bóg mi chciał przez to powiedzieć, żebym nie myślała w ten sposób, jak myślę, albo mm, na przykład było tak, że poczułam tak ogromną miłość, y, że wszystko zostało, te wszystkie złe myśli, emocje zostały jakby przez tą miłość wymiecione. I kiedy na przykład wspomnę cytat Jana Pawła drugiego, który powiedział: miłość mi wszystko wytłumaczyła, to właśnie to jest to, co ja doświadczam na adoracji. Idąc na adorację, zabieram ze sobą jedną ze swoich takich czterech przygotowanych książek i do nich należą Pismo Święte, Słowo pouczenia Alicji Lanczewskiej, Rozmowy o milczeniu ojca Maria Szczepan i książka taka formacyjna dla niewolników Maryi trzydzieści trzy dni. Był taki czas w moim życiu, że rozeznawałam powołanie i wstąpiłam do zakonu, żeby tam to powołanie właśnie rozeznać. I tam miałam tą łaskę, że mogłam uczestniczyć na adoracji codziennie. To była godzina, minimum godzinna adoracja. I pamiętam, siostra mistrzyni mówiła nam: otwórzcie, starajcie się otworzyć swoje serce przed Bogiem, żeby się otworzyć. I ja się tak myślałam, co to znaczy się otworzyć, bo nigdy wcześniej tego nie praktykowałam. I pamiętam, że próba otworzenia swojego serca była dla mnie trudna, bo ponieważ łączyło się to z tym, że